Strike Room również nie należał do najprzyjemniejszych, głównie dlatego, że liczy się tutaj głównie czas reakcji i im szybszy, tym lepiej, ponieważ to nie działa tak, jak zwykle ma to miejsce z tego typu minigierkami, że coś plunie ogniem i trzeba się po prostu przesunąć, ponieważ te rzeźby plują ogniem, kiedy tylko staniecie na kratce przed nimi, więc najlepiej zrobić to tak, jak ja to zrobiłam, czyli stanąć na kratce na samym brzegu, żeby ta rzeźba splunęła, a potem jak najszybciej biec na po prostu złamanie karku i skakać, żeby tylko nie dostać kolejną kulą.